Witajcie na kanale Siema, tu Marcel!
Hej!
Dzisiaj będziemy grać w F25 i będziemy dzisiaj grać Polska kontra Portugalia.
W FC25. Tak, bo właśnie dzisiaj grają.
Dzisiaj będzie mecz wieczorkiem i my sobie po prostu też z okazji tego meczu tak sobie zrobić taki mecz w FC25. Marcelek, ty będziesz?
Uwaga, uwaga, Polską!
Marcel, Polska, a Portugalia! Lewandowski kontra Ronaldo.
Do...
Co to będzie? Co to będzie? Okej. Gramy.
Rozpocznij.
Czekaj, poczekaj. Zobaczymy, nie przerywaj. O, przyjechali.
Jeszcze tylko chwila i otrzymamy potężną dawkę piłkarskich emocji.
Przyjechali chłopaki. Już za chwilę będzie wielki mecz. Idzie wyluzowany, tak, tak. Był w Żabce, na hot dogu.
Dzień dobry, witamy na Estadio do Benfica.
O, już jest na meczu. Dobra.
Czas na wspólne piłkarskie emocje i
Okej, emocje.
Okej, i zaczynam.
wspólne oglądanie meczu na portugalskiej ziemi.
To gramy w Portugalii dzisiaj.
Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Słuchajcie, gramy w Portugalii.
To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć.
Wow, przeteleportowaliśmy się.
Wychodzi na pozycję, ależ to zatrzymał.
Nie! Ale...
Wspaniała parada.
Słuchajcie, co tu się wydarzyło.
Ajajajajaj.
Krótko gra, chce tym zaskoczyć.
Okej.
Co ja zrobiłem?
Okay. Ha, i będzie gol.
Ronaldo.
Portugalia.
Ronaldo jest debeściak.
Haha!
Co tu się stało? Dlaczego Ronaldo... Ja cię kiwam. O, pięknie. Dziękuję za podanie. Dziękuję za podanie.
Proszę.
Piękne podanie. I teraz będzie akcja. Podanko do środka. I tu cisnę. I już jest... Co jest grane?
I już podanie.
O, jakie piękne podanie do mnie! Dziękuję. Moi zawodnicy dobrze się ustawiają, jak widzicie. Znakomicie. Zaraz będzie gol. To jest gol jak nic. I strzał.
Bruno Fernandes!
Ale bułka to
Uuu,
Pewna interwencja bramkarza.
bułka.
bułka obronił.
Wyciągnął się tego, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
I się wkurza. No jak chłopaki ci mogliście pozwolić, żeby on oddał strzał?
Interwencje Tomki na każdym kroku powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Bez zastanowienia. I główka.
Daleka piłka z rogu.
Ty, co? Widzieliście to?
Znakomita interwencja.
Ja. Okej.
O nie.
Znakomita.
Biegnij, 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 biegnij.
Czy będzie kontra? Teraz go kiwam. Patrzcie się, widzowie.
No, ale...
Tu cisnę tym gościem. Zaraz będzie ślizg piękny.
Skrzydle jest sporo
Ej!
Ale...
przestrzeni, może zaatakować.
Co to jest? Co to jest? O, za
Ojej,
Aj!
długo, za długo trzeba było podać.
wszystko wyglądało tak obiecująco, a rozpoczną od bramki.
A jak to? Jak to ja wykopałem?
A nie wiem, no nie było rożnego.
Bruno Fernandes
Pięknie, zobaczcie jak Portugalia sobie radzi.
Nie wiem, do leżał.
Jak pięknie podaje.
O!
O, kiwka. Jak 150.
i Bernardo Silva.
Uuu.
Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela.
Jest! I podanie. Ajajaj.
Ojej.
Jest!
Ojej, oj. Ojej, oj, co to będzie, widzowie?
Tu, tu.
Ma wsparcie, by to rozegrać.
Wiem, że mnie dopingujecie Polsce, ale
Ale całkiem
Aj.
dzisiaj to tata jako Portugalia rozwali Marcela, bo Polska ma słabsze
blisko do piłki. João Fernandes.
Nie.
parametry.
Bo ja.
Bernardo Silva.
I zobaczcie.
Bernardo Silva jest z piłką sam na skrzydle.
I podanko do środka, nikogo nie ten i gol.
Czy wykorzystają okazję?
Jest!
I udana interwencja. Frankowski.
Uwaga! Podanie.
Dawidowicz.
Podanie.
Zalewski.
O, co ty zrobiłeś?
Podanie.
Zalewski się zakręcił.
I podanie.
Paweł Dawidowicz.
Podanie.
I po podaniu.
I podanie.
O! Co jest? Nie trafiłem.
I podanie.
Frankowski.
Nie trafiłem.
I po podaniu.
Będzie groźna sytuacja dla Polski.
I tam gdzie gol, patrzcie.
Uwaga.
Jest pyk. Po prostu tutaj ci
No patrzcie.
obrońcy polscy tutaj tak samo bronią.
Dobra decyzja, udane przejście.
Podanko.
Tak.
Ja ciebie.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej.
Jo!
Bramkarz wybronił, tyle że piłka
Uuuu.
Jeszcze?
wciąż w grze. Nisko, w pole karne, co z tym zrobią?
No nie,
Uff.
Był na miejscu.
bombarduje polską bramkę.
Ajajaj.
POLRTUGALIA wznowi grę z rogu. Czy wyjdzie na prowadzenie?
I główka i gol. Uuu.
Fatalnie teraz, bardzo nieudany
Jest.
Nie ma gola.
strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie...
Właśnie.
Do gry.
I tyle było z tej akcji.
Co? Spalony?
Spalony.
Spalony.
Nieudana próba uniknięcia
Jak
Coś tutaj...
spalonego.
przyda coś.
Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć. Ale cóż,
Naprawdę?
Uuu.
nie udało się.
Całym zawodnikiem?
Niestety spalony. A może jest tak, że tutaj jest w tej grze zrobione, że ci...
Cancelo.
Wow. Ci gracze komputerowi, co ich nie kontrolujesz, to może grają lepiej.
Out po tej udanej interwencji.
Wiesz, że to jest tak bardzo zrobione. Wiesz, co zrobione jest, że jak masz drużynę lepszą, to on faktycznie dużo lepiej gra.
A.
Może oni to poprawili może, że wiesz, jest Portugalia i każdy mój...
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes traci piłkę.
O, widzisz, no, ja teraz sobie biegnę tym gościem, o tym, to sobie biegnę, a resztę kontroluje komputer, nie? W tym czasie.
Może teraz dobrze dograć
I być może oni są mądrzejsi.
Tak.
Lepsi są, bo... O!
Uwaga, doskonała sytuacja!
Ja!
I słupek!
Nie! Nie wierzę!
Piłka nadal w grze!
Uuu.
Niewiele tam zabrakło, gdyby piłka odbiła się pod innym kątem, mielibyśmy prowadzenie.
I wiesz, co o to chodzi, może być. Widzisz, mój naspalony nie jest, mało kiedy naspalony mój jest piłkarz.
Serca nam trochę szybciej zabiły, ale wynik się nie zmienił.
A <laughs> twoi wychodzą na spalony co chwila.
No tak. <laughs> To akurat prawda.
Ale słuchajcie widzowie, nie znamy się aż tak dobrze na tych grach, ale może o to chodzi, że po prostu piłkarze komputerowi, zobacz,
Frankowski. Polska konstruuje teraz akcję. Ach, mieli piłkę. Wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło.
o, że oni po
Pewna interwencja.
Ajaj!
Wydaje się, że łatwo,
prostu
Jest.
ale to zasługa dobrego ustawienia.
lepiej grają, wiesz co chodzi, nie? Bo są
Przewidywać zagranie
Może tak być.
lepszą drużyną.
to trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
O.
Koniec pierwszej połowy 0-0.
0-0. Polska miała mega szansę. Był słupek.
Więcej strzałów chyba ja oddałem, ale Polska miała lepszą szansę.
Czas na drugą połowę na Estadio do Benfica.
Gdzie?
Jest. I tu.
Ono ciśnie!
Oj, ale dlaczego jest taki wolny?
Polacy coraz bliżej bramki przeciwników.
No właśnie mówisz, to chyba tak zrobione jest bardziej realistycznie, wiesz? Wow, wow, wow!
Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie.
Tu może być bardziej... O nie. Tu może bardziej realistycznie być, że wiesz, że ci piłkarze są faktycznie lepsi.
Może być groźnie.
Nie!
Może.
Może im dać prowadzenie.
Co ja
Co?
No, powiem ci, że ta
zrobiłem?
Co to było?
piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Za długo przytrzymywałem.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Przytrzymywałem kółko.
No właśnie, chyba tak. Okej.
Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę.
Wow!
O!
Co tu się dzieje?
A i piękna to była parada!
O! I teraz będzie akcja Portugalii.
Rafael Leao.
Patrzcie, jak ja zrobię go.
Mają teraz szansę na kontratak.
Widzicie? Widzicie? Faul? Nie. Patrz, dalej jestem przy piłce. Niewiarygodne.
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik.
Oj, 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 żółta.
Lewy, lewy, lewy.
Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób.
Co lewy?
Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
O nie, myślałem, że lewy zalował. Sorry. Przepraszam, widzowie.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Zamotałem się.
A nic się nie stało. No.
Okej. To ja. Właśnie. To nie był faul. Uwaga, podanko pięknie. Zobaczcie, jak pięknie podają sobie ci Portugalczycy.
Podanie znajduje Bruno Fernandesza.
I gol. Szkurcze!
Jest i...
Musisz szybciej.
Lewandowski.
Lewandowski co? Zaraz go kiwają, bo jest słaby. Stary już jest.
Piłką Robert Lewandowski.
Nie mówiłem?
Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło.
<laughs>
Aj.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Jest.
I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło.
Dlaczego?
Aj.
I gol jak nic.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dalej jest groźnie.
Jest!
I teraz pięknie to bronił, uratował zespół.
Jak on to obronił?
Wspaniała parada bramkarza, nie miał
Ja ciebie, tak byłem sam na
Okej.
za wiele czasu na reakcję.
sam praktycznie. No może nie sam na sam tak do końca, ale...
Popisał się znakomitym refleksem.
Oj, chyba by wpadło.
Co on zapał piłkę?
Gdyby nie to przytomne wejście.
<laughs>
Okej, tu.
Lewandowski.
Oni nie mają do kogo podać ci twoi piłkarze.
No.
To się gdzieś źle ustawiają, nie? Zobacz, zobacz.
Właśnie wiem.
Portugalia coraz bliżej
Już
Co jest grane?
bramki.
mówiłem to wcześniej, co nie?
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja.
No. Jest!
Gol! Pierwszy w meczu.
Aj!
Gdzie za lewy? Ale wyszedł gola.
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Ronaldo.
Ronaldo.
Okej, dobra. O, przepraszamy widzowie, ktoś dzwoni.
Teraz widać, jak potężny to był strzał.
Ale to później bierzemy. Okej, dobra.
Udało się włożyć w niego całą siłę.
No, Polska
Aj.
Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę.
przegrywa.
Co za gol!
Co tu będzie? No, wyślij sobie, wślizg.
Lewandowski z piłką przy nodze. To zapowiedź kłopotów dla rywala.
Ha! Ja ciebie.
Lewandowski i Lewandowski!
Ja, nie!
Jak on tego nie strzelił?
Ja ciebie.
Ja myślałem, że to wpada do bramki, ale pewnie było...
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Co to było? Słupek?
Nie, obok słupka.
Obok słupka, ja ciebie.
Ja, dobra, nagraj.
Okej, gram.
I okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Aj.
Co jest? Czemu on wycofał piłkę? Miał padać do góry. O no, o no, o no, o no, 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 no.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Tu.
No i teraz strata piłki.
Oj.
Karny?
Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną
Nie, to nie jest karny,
Czerwona?
kartkę.
nie w moim.
A teraz szanse drużyny goniącej wynik na pewno nie zaczną wyglądać lepiej.
Co jest z tą grą? To są czerwone za chwila w tej grze.
Jacku, to jest czerwona kartka.
Lewandowski czerwoną kartkę dostał.
Nie jest zachwycona, ale cóż im pozostaje, jak nie skoncentrować się na samym meczu, który wciąż trwa.
O nie!
Tu nic nie jest jeszcze przesądzone.
Aj!
Co jest?
Szansa! Będzie remis!
Jest!
Spalony.
I mamy wyrównanie!
Spalony?
Nie!
Wbrew przeciwnościom, w osłabieniu walczyli i mają to.
Ja w osobie taką mówię. Jak to się stało?
Mamy z
Dobra.
O!
powrotem remis.
<laughs> To był probierz?
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu.
Ale jeśli tak to zrobili, to troszkę.
Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami.
Lewandowski dostał czerwoną kartkę, widzowie, słuchajcie, Bartek.
Znakomita.
Ja.
Po tym golu jest 1-1. A teraz będzie dobra okazja.
I gol.
Groźnie było.
Bułka!
Dobra interwencja. I jaka decyzja?
Oj.
Jedyna możliwa.
Nie, to jest
Karny, proszę
Karny.
w tej grze.
Państwa. Za chwilę może być po remisie. Sędzia sięga do kieszeni, uznaje, że
Tata.
No, uwaga.
to faul, za który
Uwaga.
No i...
należy się co najmniej żółta kartka.
Tak, rzeczywiście przepisy są jednoznaczne.
Jest! Jest!
Co jest?
Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś
Ronaldo spróbował.
Podjąłeś to!
nierówności.
Już prawie na czerwono.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Ja ciebie, nie.
No co?
Już z tej akcji nie będzie.
Naprawdę spalony?
Offside.
Czekajcie, zobaczmy o ile. Naprawdę?
Ale ja mówię, twoi zawodnicy, coś tu jest ta, wiesz, inteligencja komputerowa, oni są po prostu niemądrzy.
Całym zawodnikiem? Tak. No. Czekaj,
Bo robią non-stop spalone. O nie!
Udane wejście, akcja przerwana.
Bo ja się za bardzo rozluźniłem.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może dużo zmienić.
Ślizg!
Teraz będzie niebezpiecznie.
Nie! What?
Niemożliwe, gol!
Jest!
Kto strzelił?
Tego rywale się nie spodziewali.
Świderski.
Patrzą na siebie z niedowierzaniem obrońcy, bo to
Świderski! Znajdę cię!
Już drugi gol strzelił.
przecież zespół grający w osłabieniu prowadzi.
O nie, jeszcze mam szansę. Aha. O nie, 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 nie.
Jest!
Prowadzą po późno strzelonym golu.
Wyrównanie, szybko. No co jest teraz?
Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Masz mniej przeciwników tych piłkarzy i lepiej ci się gra?
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji.
Coś nie tak, nie halo. Może teraz układ zmienił na boisku. I teraz mi gorzej podać.
Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką.
Oj, gol. A już koniec.
Jaka będzie decyzja? Czy sędzia uzna, że stał przed
Oj, chyba czerwona.
To czemu?
stuprocentową szansą?
Czerwona. <laughs> Czerwona.
Nie, serio?
Sędzia w takiej sytuacji nie ma
Czerwona. <laughs>
Wziąłem się czerwone kartki non stop.
innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę.
Druga czerwona.
To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
I obrona teraz ograna.
Ło!
Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich
Ale poszło.
Tapa mi.
strzałach padają bramki.
Dobra.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki,
Ej, dobra. To są
Ale nie czerwone.
golkiper byłby gotowy.
jakieś czezy.
I wygrywam 2-1.
Do końca zostało już tylko 5 minut.
Nie! Widzowie, to miał fuksa po prostu. Jak zaraz pokonam go? No co jest? No, dawaj tę piłkę.
No, na pewno.
Dawaj tę piłkę. Dawaj tę piłkę.
Przemysław Frankowski.
Teraz.
Dlaczego?
Dawaj piłkę, dawaj piłkę!
Ciekawy mi będzie ostateczny cios. Nie ma gola! Co za interwencja!
Już myślałem, że będzie hard kick.
I teraz będzie wyrównanie.
Bernardo Silva. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Ten jest mega dobry, zobaczcie.
Nie, tak nie należy interweniować. Powinien zobaczyć drugą żółtą kartkę za ten faul.
Trzecia. Trzecia! Trzecia czerwona!
I sędzia wyciąga teraz żółtą kartkę. Już drugą, a więc resztę meczu obejrzy z szatni.
Nie! Co tu się dzieje?
Cóż, Tomku, zaskakujące zachowanie.
Ale czemu tak robisz?
Jak wiesz, że jesteś na cenzurowanym, to nie robisz
<laughs> Nie wiem.
Czemu to falujesz, Marcel?
czegoś takiego. To było zupełnie niepotrzebne.
Teraz jakoś częściej lubię. Ja teraz jakoś częściej fauluję.
No i to już Portugalia nas wyrówna.
Wóz albo przewóz. Portugalczycy muszą za chwilę trafić. Chyba będzie gol!
Jest!
Nie!
O, dobra, to była obrona.
Dlaczego to obronił? Dlaczego to był pewny gol to był?
Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny.
O nie, o nie, o nie. Szybko, ustawiaj piłkę, ustawiaj, dobra. I na główkę i gol. I główka.
Ajajaj, zupełnie zmarnowany rzut rożny.
Co tu zrobił? A to była szansa.
Spokojnie wznowią od bramki.
Ej, co taki Bułka przecież taki dobry jest?
No dobry jest.
Zalewski, dawaj piłkę, dawaj piłkę, Zalewski, dawaj. Oddawaj piłkę, dawaj.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką.
Patrz, jak widzisz, że podbiegnąć, nie trzeba nic tutaj robić. Jak...
Błąd Silwy. Końcowy
Koniec!
Jak to koniec?
gwizdek.
No tak!
No nie ma co ukrywać. Ten wynik to powód do wielkiego smutku dla
Boże, nie! Nie, dlaczego?
Jest!
Portugalczyków.
A przecież miałeś fuksa po prostu, miałeś fuksa, bo ten Bułka ten strzał obronił.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło odwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące.
Trzy czerwone kartki i przegrywam.
Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.
<laughs> Jeden karny.
Widzowie, ja zrobię trening.
Cóż za spektakularna forma.
Golem nie wzięli się z niczego.
Ja będę się szkolił i zobaczysz.
Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców.
Zobaczysz. Bo słuchajcie, widzowie, ja prawie w ogóle nie gram w FIFA.
A mimo to niepowstrzymani.
Grałem kiedyś dawno. No nie. No słuchajcie widzowie, oby tak się skończył mecz prawdziwy Polska-Portugalia.
Tak, tylko
Tylko bez tych kartek.
bez tych kartek.
Bo tutaj po prostu Marcel miał totalnego fuksa z tą bułką na końcu. Taki mocny strzał, tak pięknie szł pod poprzeczkę. A on to obronił.
Tak.
Okej, to tyle na dzisiejszy filmik i jak się podobało, to co?
Dajcie łapki do góry i subskrybujcie. Pa, pa!
Pa!